To przed chwilą w poprzednich dwóch technikach, czyli łapię krawata, łapię tutaj tą nogę, podchodzę nogą, próbuję rozerwać. Nie idzie, stopa do zewnątrz, wstaję do góry, tak? Rozrywam mu te nogi, ale często jest sytuacja taka, że nasz sparring partner próbuje teraz nam strzelić jakąś wysoką gardę, gdzieś próbuje tymi nogami podchodzić, łapię go od razu underhookami pod rękami pod jego nogi i sobie go nadrzucam, tak? Hop, tak? Wiążę ręce. I teraz bezpiecznie przechodzę sobie do boku moim barkiem, cały czas wykonując presję. Wchodzę do pozycji bocznej. Czyli ta sama sytuacja, zaczynamy tak samo. Krawat, noga, kontrola. Raz, stopa do zewnątrz, dwa. I teraz rozpinam, ale on próbuje gdzieś te nogi wpiąć do góry. Ręce wchodzą, można za pas złapać i tu go teraz nadrzucam. Hop. Tu już mu nie będzie wygodnie. Tak? Łapię nogi, kontroluję jego nogi ciasno. I teraz patrzcie, cały ciężar ciała na niego opieram i mój bark skręca, skręca, skręca. Nogi trzymam. Dopiero jak już czuję, że jestem bezpieczny, to dopuszczam nogi i wpadam w pozycję boczną. Hop, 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 hop. On strzela. Wykorzystuję to przeciwko niemu. Hop. Wiążę ręce. Idę do boku. Skręcam, skręcam. Ważne jest. Jeszcze raz. Tu chodź od razu. Ważne jest, jak jesteśmy tutaj, mamy te nogi związane mu ciasno, tak? Znowu zależy od chłopa, można zapaśniczo, można troszkę głębiej, tak? Ale ważne jest to, że cały mój ciężar ciała opieram na tym barku. Tu, patrzcie. Ok? Raz, dwa, trzy.